Rysią! Dawaj! Proszę. O, już spokojnie. Spójrz proszę mi w oczy. Trzyma pani za piernik. Jak pani na imię? Pani Asiu, on naprawdę się zakochał w pani. No młody wałaszek, on już nic nie może, ale...
Teraz chyba pojadę ja, chociaż nie wiem, czy tutaj też nie rywal z drugiej grupy. Zaraz zobaczymy. To teraz pan Mirek, tak? Uwaga, zamieniamy się. Przejmuję mieczyk.
No i pan Mirosław rusza. Ile tam punktów miałem, panie Jarku? Coś trafiłem, czy nie? A trafiłem wszystko. A, liść poszedł, ale jeneczki! Pani Asiu, pani to widziała? Sama skorupka, jaki on oszczędny. Jabłka w tych czasach, posłuchajcie, tyle pieniędzy kosztują normalnie jak czereśnie. No to tnie tylko taką wąską warstewkę. I też 3 punkty dla pana Mirka. Trafił, kapusta na bigos, i jabłuszko też trafił. No jak to wszystkim wychodzi, to nie, no, normalnie pokazy robię, nikt nie trafia, a tutaj wszyscy trafiają. Okej, dobra, miecz prosty był, wszyscy pocięli, to każdy trafił?